Cześć, siemano, z tej strony Wyklęty. Dlaczego mam czerwony wskaźnik D N A zielony, ja nie mam pojęcia i nawet nie chcę sprawdzać, bo to póki co nie moja sprawa. Yy, a to nie jest kolejny odcinek Zagrajmy w I F S C L, bo przychodzę do was z czymś innym. Wyszedł nowy trailer. Yy, ciekawy, bardzo ciekawy, słuchajcie, trailer od Immudelki. Już nagrywam to drugi cholera raz, bo mi w środzie się nagranie spieprzyło. I wam, ja wam wcześniej, słuchajcie, obiecałem, że jak coś nowego się pojawi, czy, czy w ogóle coś nowego, słuchajcie, co, na co będzie można poświęcić czas, no, no, no to słuchajcie, zrobię. No i się coś takiego nowego pojawiło. Bardzo, bardzo ciekawego. Akurat a propos tego pomarańczowego, słuchajcie, okna powrotu do przeszłości. Eee, pojawił się nowy trailer, a na końcu nieznana komenda, która została zaimplementowana jeszcze do tej wersji, która nie została wcześniej ujawniona. A nazywa się ona mniej więcej tak. Four and a half billion years. Cztery i pół biliona lat. Mniej więcej coś w tym stylu. Tak się nazywa na polski ten komenda. I mamy coś takiego, słuchajcie, pomarańczowe okienko R T B. To jest tylko zajawka co do tego, co może być w przyszłości, w nowych wersjach. To jest tylko zajawka i właśnie zauważyłem jedną rzecz. Tylko dlatego, że uruchomiłem, że zacząłem nagrywać drugi raz. Po, po pierwsze, to znaczy zaraz, zaraz wam o tym powiem. Pierwsze, nawet możesz mnie znaleźć tylko ręcznie. Nie do końca jestem pewien, o kim mówimy, ale wydaje mi się, że to, no, to jest dosyć postać znana, wiadoma, no, nasz kochany twórca Lyoko. No i mam oczywiście drugą, drugą rzecz, która mnie tylko upewnia, tylko jedna postać może mnie zobaczyć. No to myślę, że to... Chociaż nie, no to trochę do dupy. A to mógłby być Franz Hopper, no bo jedyna postać, którą mogłaby zobaczyć, no to jest Aelita, ale... No w sumie jak w Lyoko, no to wszyscy widzieli Franza Hoppera, no to w ogóle, no chyba że się pojawi w rzeczywistości. To jest raz, a trzy. Tu pojawiają się jakieś dziwne liczby. Zielonego pojęcia nie mam, co to jest. Totalnie chyba, że to jest współrzędne? Nie no, współrzędne złamane hasło. Nie, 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 nie wiem, nie wiem, nie wiem. To ma być, słuchajcie, tylko zajawka. Ja póki co przy tym siedzieć nie mam czasu. Próbowałem to krypto rozwalać, ale krypto w ogóle nie reaguje na ten, na, na ten program. Zero. Zobaczcie sobie na Facebooku, tam na blogu jego Immudelki. Właśnie dodam nowe, słuchajcie, za nową zapowiedź i macie coś takiego. Co to ma być? Nie wiem, strasznie się na to nakręciłem, bo może ujawniać jakieś coś z fabułą, nie fabułą. Mam nadzieję, że nie zrobił tego bez... No na pewno nie zrobił tego bezcelowo, ale wiecie, że nie, że nie, nie nakręcił mnie na to niepotrzebnie, bo może się szykować całkiem niezła, całkiem niezła, słuchajcie, rzecz. Zastanawiam się tylko, co to będzie. Bo może być to coś naprawdę dużego, coś naprawdę dobrego, ale No, boję się, żeby to nie było takie, wiecie, taki, no, takie, takie małe gówienko, żeby to po prostu coś było mocnego, naprawdę. Zastanawiam się, co to jest. A póki co to, z tego co tylko tam czytałem na tym trailerze, to jest tylko taka mała zapowiedź, wiecie, taki, u, taki ogryzek. Taki ogryzek, żeby nas nakręcić, żebyśmy się nachapali tym i żebyśmy chcieli więcej. Taki, słuchajcie, bardzo cwany manewr. Eee, no i co, słuchajcie, to jest w zasadzie tyle. Nie mam pojęcia, co to jest. No, kurde, no nie wiem, no... Współrzędne, współrzędne, współrzędne. Może współrzędne. No tutaj to ja raczej... No właśnie tutaj tego, słuchajcie, nie ma. Nie widzę tej komendy głupiej. Na w życiu. Ona jest ukryta. Totalnie. Wirtualizacja, nie wirtualizacja, D N A, bla, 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 bla. Nie, jej tu nie ma. Została celowo ukryta jeszcze. Widocznie miał już, już wtedy miał Immudelki jakiś pomysł na to. To taki zdrowy i teraz go realizuje. Cholera wie jeszcze, jakie komendy mogą tu być ukryte. Yy, pod warunkiem, że to, no, bo tak się zastanawiam, czy jeszcze czegoś tu nie ukrył. Odczytywanie, ale chociaż tutaj, no jeden i kropka. Czekajcie, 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 ale to może jest ten. Ale nie dwadzieścia osiem? Bo przez chwilę myślałem, że to mógł być ten. Czy się współrzędny, no to może mógł być numer sektora, może. Ale tu? sześć, samo sześć. Chyba że jakieś współrzędne. Ale dwie. Może byśmy znaleźć tylko jeden, czyli na co, a może dlaczego dwie by mogło, miały być współrzędne? Dwie. Na dwóch różnych sektorach. Nie wiem, słuchajcie. Chcecie, pokombinujcie przy tym. Ja nie mam czasu. Sesja. Muszę się uczyć, stąd nie ma odcinków. Chcecie, poczytajcie sobie na blogu jeszcze. No, bo tam o, od czasu do czasu jeszcze mam czas, czy coś, czy mam w ogóle chęci, bo czasem jestem zmęczony, to wbijam i słuchajcie. To wszystko tam e, mniej więcej trochę, na, wy, ro, trochę się rozpisze. No, ja byłem wyklęty. Coś nowego, słuchajcie. No co, trzymajcie się i cześć. Hej!